Dzisiaj Alberto, dokładnie wczoraj, napisał mi, żebym zrobił poradnik, jak oddychać, ponieważ on nie umie. A więc wpadłem na pomysł, że skoro i tak robię daily, zrobię to. Zareklamuję Discorda, który jest w opisie i nie wiem co tam. Wiem tylko tyle, że ten poradnik będzie bardzo ciężki, bardzo trudny do zrobienia, więc najpierw polecam obejrzeć go dziesięć razy, zanim będziecie oddychać, inaczej możecie się udusić. Sam nie wiem, ile ten film będzie trwał. To moje pierwsze podejście razem z moim pieskiem. Mój pies bardzo mnie wspierał przez ostatnie dwie minuty, kiedy rozjebałem sobie myszkę. A więc polecam obejrzeć teraz ten film i nauczyć się, jak oddychać. Inaczej możecie się udusić. Naprawdę, to bardzo ważne. Nie uduście się podczas oglądania tego filmu. A więc widzimy się tutaj ponownie. Ja chcę was nauczyć, jak oddychać, ponieważ wy jeszcze, ponieważ jeszcze wy nie umiecie. Niestety mój mały piesek, który mnie wspiera, bo rozjebałem myszkę razem z moim drugim pieskiem, nie chce ze mną współpracować. Zaraz. Dobrze? No. Moim zadaniem na dziś jest nauczyć was, jak oddychać, ponieważ mój, przy-, mój przyjaciel Alberto, który nie jest moim przyjacielem, bardziej znajomym ze szkoły, nie ogarnia programu do nagrywania na komputer i nie umorze i nie umie nagrać poradnika, jak oddychać. Więc ja wam z tym pomogę, ponieważ to ja razem z kolegą zachęciliśmy go do tego, a więc jakby gruby, jak to oglądasz, to dzięki tobie dzisiaj powstał ten film. Dzięki tobie widzimy się dzi-, dzisiaj, bo inaczej byłby to zwykły E T S polegający na tym. A więc mam nadzieję, że film będzie się podobał, mimo tego, jak bardzo kamera mi się teraz zacina, jak bardzo mnie to wkurwia. Pozwólcie, że wyjmę sobie słuchawki z uszu, bo na razie i tak ich nie potrzebuję, bo tylko do was napierdalam jak Ruski na Berlin. Wyłączę dźwięk. Dobrze. I teraz pozwólcie, że nauczę was najpierw, jak się robi ciszę. Aby zrobić ciszę, trzeba mieć, to jest nie lada wyzwanie. Trzeba ogarniać wiele rzeczy.
Cisza jest bardzo ciężka do zrobienia, więc ja wam z tym pomogę. Aby zrobić ciszę, musicie się skupić z własnych sił i po prostu zamknąć się. Zróbcie tak jak ja. Możecie już zacząć mówić. Wiem, może to dla niektórych być bardzo ciężkie, aby nie mówić, więc polecam po prostu wejść na lekcję online i wyciszyć mikrofon. Dla ludzi, którzy nie potrafią tego zrobić. Yy... O, chciałbym tylko powiedzieć, że ten poradnik jest dla niektórych bardzo ciężki i niektórzy mogą nie ogarniać go. A więc ci, którzy nie wiedzą, jak się jara, niech lepiej nauczą się najpierw, jak się jara, żeby nauczyli się również oddychać. Bo bez nauki jarania nie, nie, nikt się nie, jakby nie nauczy oddychać. Jest to zbyt trudne, aby bez jarania oddychać. Dla mnie samego to jest bardzo ciężkie wyzwanie, aby oddychać, więc ja teraz nie oddycham, jak mówię, więc się duszę. Aby się nie udusić, trzeba mieć pojemne płuca i umieć oddychać. Przypominam, że jeśli trzeba oddychać, trzeba umieć jarać, bo inaczej to jest ciężkie dla organizmu. A więc jakbyście wdychali z epa, najlepiej odłóżcie epa. O, tak, odłóżcie epa, to jest latarka akurat. I zacznijcie ciągnąć, tak. Ale z otwartą mordą. Jak już macie to powietrze, należy je wydmuchać, żeby nie zostało wam w płucu. Inaczej może być to jak zjarać, możecie się udusić, więc no. Żeby temu zapobiec, należy też umieć zamknąć mordę, więc jak już weźmiecie powietrze, zamknijcie na chwilę mordę. Najlepiej zamknąć mordę w ten sposób. Jak już zamkniecie mordę, to po chwili wypuśćcie to powietrze. O tak.
W skrócie, można po prostu w ten sposób oddychać. Spróbujcie tak powtórzyć to przez siedem lat. Jak już to powtórzycie, spróbujcie jakby szybciej oddychać, bo przyda wam się to przy biegu, lub wolniej oddychać, bo przy, i po cichu oddychać, bo przyda wam to się w razie skradania lub chowania przed kimś. Jest to bardzo porada życiowa, która może wam pomóc. Najlepiej się śmiać przy oddychaniu, bo wtedy się oddycha samemu. Przypominam, że najlepiej, żeby oddychać, lepiej umieć jarać, bo bez jarania nie będziecie umieli oddychać. Jaranie jest w tej kwestii bardzo ważne. Najpierw idźcie sobie zajarać, bo bez tego nie uda wam się zrobić tego. Tak, mój polski. Profit. Właśnie jeśli umiesz oddychać i robisz to na co dzień, zmarnowałeś siedem minut i dwadzieścia sekund swojego życia, więc nara. Przegrywie, który marnuje sobie czas. Bye bye. Kocham cię.